Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: będziesz miłował. Znałem kiedyś człowieka, który pozwolił, aby zrobiono mu badania psychologiczne. Nie zapytał wpierw jednak, czy psycholog, który będzie go badał, jest człowiekiem mądrym. I niestety trafił na kogoś, kto nie był mądry, był tylko wykształcony. I ten psycholog powiedział y, temu młodemu człowiekowi po zakończeniu badań, że jest niezdolny do kochania. Niezdolny do kochania. Takie słowa brzmią jak wyrok. I człowiek, który taki wyrok otrzyma, właściwie powinien ze sobą skończyć. Jak można żyć, jeżeli jest się niezdolnym do kochania? Jak można być szczęśliwym? Jak można mieć jakikolwiek cel? Jak można mieć jakikolwiek sens, jeżeli jest się niezdolnym do kochania? Oczywiście cała wina leżała po stronie psychologa, który okazał się człowiekiem głupim, bo żaden naukowiec, badacz, żaden człowiek w ogóle nie ma prawa o drugim powiedzieć, że jest niezdolny do kochania. Mówię o tym wszystkim dlatego, że dzisiaj Jezus mówi przykazanie. Przykazanie, które brzmi: będziesz miłował, będziesz kochał. A my wszyscy, jestem przekonany, że wszyscy, wiemy o sobie jedno. Wiemy o sobie, że jest nam bardzo trudno kochać. Że właściwie niemalże kochać nie potrafimy. A przykazanie obowiązuje. Stoimy więc nieustannie przed obliczem Bożym w przekonaniu, że czegoś najistotniejszego w naszym powołaniu do człowieczeństwa nie dopełniamy.
Przecież to przykazanie, prawo, które trzeba wypełnić. Kiedy jednak spojrzeć na te słowa, które dzisiaj wypowiada Jezus, na to przykazanie miłości Boga, będziesz miłował Boga ponad wszystko, i miłości bliźniego, będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Kiedy spojrzymy na te przykazania, to zaczynamy powoli odkrywać największą i najpiękniejszą dobrą wiadomość, jaką Jezus Chrystus mógł nam, ludziom, którzy nie potrafią kochać, przekazać. I ta wiadomość brzmi tak. Te słowa Jezusa, będziesz miłował, to nie nakaz, nie nakaz, będziesz miłował, tylko obietnica. Jezus przychodzi do nas ze słowem obietnicy. Przyjdzie dzień, kiedy nie swoją siłą, ale łaską Bożą będziesz miłował. Nie lękaj się, nie obawiaj się tego, że nie potrafisz kochać. Nie obawiaj się tego, że miłość jest najtrudniej, najtrudniejszą rzeczą na świecie, bo przyjdzie dzień, kiedy będziesz miłował. Będziesz miłował, bo ja dam ci tę siłę. Ja ci to umożliwię, mówi Bóg. Tak samo jak Bóg obiecuje, nie będziesz kradł, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz oszukiwał, nie będziesz brał cudzego, nie będziesz pożądał, będziesz czcił, bo ja dam ci ten dzień, dam ci ten moment, dam ci tę łaskę. Ja, Bóg, ci obiecuję, że nie będziesz kradł, oszukiwał, cudzołożył. Tak samo Jezus nam dzisiaj obiecuje, będziesz miłował. Przyjdzie taki dzień. Oby jak najszybciej. Dobrej niedzieli i zapraszam na jutro.